Witam, witam, z tej strony ELzard. Tak, mam dwubiegunowość, może to widać. 3 tygodnie temu nagrałem film dlaczego warto, a dzisiaj nagram dlaczego nie warto i argumenty będą podobne, tylko że w drugą stronę, więc proszę się mnie nie czepiać. Stwierdziłem, że trzeba też taki film nagrać, bo tak patrzę na te naklejki i może na początku na mnie robiły jakieś wrażenie, mówię, o, ciekawe, dlatego że są inne po prostu i te podpisy i tak dalej. Ale teraz po krótszym zastanowieniu mam też drugą tezę, która nie musi być prawidłowa, może tamta się zgadzać, może ta się zgadzać, no nie wiadomo. Ale dobra, jeszcze na wstępie chciałem was zaprosić do subskrybowania kanału Susi <laughs> i użycia kodu ELZARD na KeyDropie, byłbym bardzo wdzięczny. Mamy procent do doładowania, więcej dostajemy budżetu na KeyDropa, więc bardzo spoko opcja. No i co? I lajkowania, pisania swoich opinii na ten temat. I co? No i możecie pisać, jakie macie pomysły na film fajne z inwestowaniem lub czymkolwiek. A ja z chęcią przeczytam i może coś zrobię. Ale dobra. Przechodząc do tematu. Nagrywam ten film dlatego, iż Rio moim... No, kurwa, nie wiem jak się wysłowić. Według mnie Rio aktualnie, jak na nie tak patrzę, nie robi na mnie w ogóle szału. Te naklejki są takie już ogólnie według... Nagram osobny film o naklejkach, jak jest moje teraz podejście do naklejek, ale nie ma dla mnie szału, jak patrzę na te naklejki i tak szczerze wam mówiąc, nie widzę tego, ale ja widziałem coś w Antwerpie, a Antwerp nie wystrzelił, więc to jest takie, wiecie, niepewne, nie? Nie jest to tak, że dam sobie dwie łapy uciąć, że to jest, że mam rację, ale czemu nie widzę tego? No jak tak patrzę na te autografy, na naklejki drużyn, nie robią w ogóle dla mnie żadnego wrażenia, te nawet gold. Ceny spoko mają, powiem tak, no ale ceny mają takie, bo wiadomo, promocji jeszcze nie było, więc ceny pojemników są duże i tak szczerze nie wiadomo, czy będzie, może być, że nie będzie promocji, ale już przejdźmy do tematu, dlaczego ja bym nie inwestował. To tak, to jest pierwszy właśnie przykład, ten wygląd. Wygląd moim zdaniem pasuje do małej ilości skinów po prostu. Jeśli zobaczymy sobie na jakiekolwiek te naklejki, no to droższe może będą bardziej pasować, wiadomo, bo są i ładniejsze, i droższe, i bardziej rzadkie, i tak dalej, i wszystko, i chciane, i lubiane, i tak dalej, i tak dalej, nie? Tutaj wiecie, tak trochę taki przykład z dupy, ale bo w każdych jakby kolekcjach będą jakieś naklejki, które będą fajne i będziemy chcieli je mieć. Lub będą fajne podpisy i tak dalej. Ale no, przejdźmy do jakiejś czystej drugiej strony, uznajmy. No to też jeszcze, ale na przykład taki Patsy, no to moim zdaniem to teraz tak patrząc na naklejki wyglądają po prostu źle, ale to już jest teraz moje zdanie.
Więc proszę nie hejtować mnie. I po drugie, czyli jedna wielka niezależna od nas, długość promocji, o ile w ogóle będzie, jak wcześniej powiedziałem, no bo nie oszukujmy się, promocja będzie trwała 2-3 tygodnie, jeszcze pomyślimy sobie, no 2 tygodnie, spoko, 3 to już zaczyna być panika i powyżej od 3 to już jest moim zdaniem powoli dramat, bo ta cena, ich będzie coraz więcej, ludzie będą ich otwierać, będzie znowu przesyt tymi naklejkami. Moim zdaniem aktualnie za dużo ludzi inwestuje pieniądze, za dużo tego ludzi skupuje, jest straszny przesyt rynku, jest za dużo rzeczy po prostu na platformie i naklejek tak tylu ludzi nie chce mieć i znaczy dużo chce mieć oczywiście, ale jest po prostu zbyt duży przesyt i tego wszystkiego i to nie jest wiadomo co w 2014 na Katowicach i tak dalej, że tak się skończy. Czy można z tego zarobić? Na pewno można, jest kilka sposobów, na których można, ale czy to będzie dobra inwestycja długoterminowa? Może na długi, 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 długi termin, tylko się CS w tym czasie nie skończy? Może i jest, ale czy jest aktualnie, jak chcemy zostać na rok, dwa? Wydaje mi się, że nie, no ale no, to wszystko należy do was i musicie robić co chcecie. A ja jestem ELzard, trzymajcie się, cześć.